Witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, jest niedziela, my się zbieramy, jedziemy zaraz do galerii handlowej. No tak, Niuniusiu, mamy parę rzeczy do kupienia, parę spraw do załatwienia. Chcesz się przywitać? Hej, hej, też chcesz być na vlogu? No oczywiście, Niuniusiu, zawsze jesteś. A, ty chcesz mamy torebkę, <laughs> wszystko jasne. I okulary. Pierwsze co, to zanim wsiądziemy do auta, to oczywiście, o tutaj Niuniusia porządek. Trzeba pootwierać, słuchajcie, wszystkie drzwi, żeby trochę powietrza wlazło do środka. Swoją drogą, jak tak patrzę na to nasze auto w środku, to dostaję <laughs> wewnętrzny sygnał, że czas już go posprzątać, także może zrobimy to. Słuchajcie, jesteśmy już w galerii. Szukamy kilku rzeczy. Jedną z takich rzeczy, którą chciałam kupić, to był dywan pod szafkę, którą wam pokazywałam w ostatnim filmie, bo ona jest mega pusta, tam to miejsce jest w ogóle tak niezagospodarowane. I szukałam okrągłego, ale nic ciekawego nie znalazłam. Ale patrzcie na to. Ten mi się podoba. On jest taki różowo-czerwony i kosztuje tylko 100 koron. Także bierzemy. W ogóle, czy ktoś mi wytłumaczy, dlaczego tak jest, że zawsze jak są Arizony, to są wszystkie oprócz tej oryginalnej, którą jest moją ulubioną i po prostu którą tylko piję. Wszystkie są inne, tylko nie oryginalna. Jakbym miała powiedzieć taką jedną rzecz, którą mi brakuje w Szwecji, to jest właśnie żabka pod blokiem z Arizoną. <laughs> Zielona herbata i miód. Już myślałam, że was zgubiłam, a tutaj moje chłopaki są. Na cukierkach? Na cukierkach? Papa is buying candy. <laughs> Już zobacz, mamusia ma smoothie. Musik, zaraz dostaniesz. Proszę bardzo, dziecko spokojne, bo ma musik. Ukradłam mężowi cukierka z lukrecją. Dajcie znać, czy lubicie lukrecję. <laughs> Ja jestem tak pomiędzy, bo są takie słodycze, które są zajebiste, a są takie, że się po prostu nie da ich jeść. <laughs> Ale nie przedłużając, słuchajcie, idziemy do Clas Ohlson kupić taką jakby kopertę do wysłania zdjęć z takiego aparatu, co kupujecie jednorazowe, wiecie o co chodzi? Jak te takie ze starej daty na kliszę to się chyba nazywało, nie wiem. Słuchajcie, jesteśmy tak leniwi, w ogóle zapomnieliśmy o tym, że mamy jedną, która jest jeszcze z czasu naszego porodu. Wzięliśmy taki jeden właśnie na nasz poród i jeszcze go nie wywołaliśmy. I miałam nadzieję, że będę to mieć na urodziny Niuniusia, w sensie na imprezę. Ale myślę, że za późno się zabraliśmy i tego nie będzie, ale jak przyjdą te zdjęcia, to wam pokażę, <laughs> bo po prostu szczyt tego, jak byłam opuchnięta. Pierwsza chwila Niuniusia, wszystko po prostu pierwsza nasza położna. O Jezus, nie mogę się doczekać. Tak to wygląda. Prawie 300 koron za taką kopertę. Tutaj podajecie swoje dane. Tutaj jakby gdzie to się wysyła.
Wkładacie cały taki aparat i dostajecie z powrotem foteczki. Szukam na mydło, ale to mi się w ogóle nie podoba. Co to jest? Dyfuzor to się chyba nazywa? Nie, jak to się nazywa? Jezus, pojemnik na mydło, jak to się nazywa? Powiedzcie mi, proszę. Dobra, tutaj mają takie, ale szczerze też mi się nie podobają za bardzo. Ten wzór to już widziałam w którymś sklepie, czy to jest jakieś teraz pinterestowe, modne? Tu jeszcze takie. O, to jest. O, fuck, dobra, nie ruszam, bo zepsuję. Mój biedny mąż musi uciekać przede mną w sklepie, bo się wstydzi, że nagrywam. I wózek po osobnej stronie niż ja jestem. Chemie tylko takie. Wiecie co, szczerze to żadne mi się nie podobają. No bo bez kitu, nie podoba mi się nic. Jakby nikt nie stworzył tego, co ja chcę. No. Takie też nam się nie podoba, nie. Thank you, ciocieniu. Weszłam jeszcze do H&M-u na szybko kupić sobie strój kąpielowy, bo niedługo, ops, z mężem idziemy na basen i żadnego nie mam takiego, wiecie, jednoczęściowego, żebym się czuła komfortowo. Kto wymyślił te światła w przymierzalni? Czy ja jestem jedyną kobietą? Czekajcie, patrzę akcesoria do włosów. Czy ja jestem jedyną kobietą, która nienawidzi tych przymierzalni? Ja po prostu w tych przymierzalniach to widzę jakiś celulit, o którym istnieniu w ogóle nie miałam wcześniej pojęcia. Jest najbardziej po prostu chyba depresyjne <laughs> miejsce na świecie dla mnie. Są właśnie przymierzalnie w galeriach, w sklepach handlowych. Dlatego zdecydowanie wolę zazwyczaj zamawiać rzeczy online. Danca! Jesteśmy już w domu, o tutaj Kiarka i tak prezentuje się, słuchajcie, nasz dywanik. Tester, co to za wygibasy są tutaj, co? Podoba ci się? Akceptujesz dywan nowy czy nie? No, wstajemy. Hopa. I pakuję zaraz do wysłania tą kamerę jednorazową i tak ona właśnie wygląda.
Patrzcie, co do mnie przyszło. Moja pierwsza paczka z Japonii. Chyba od 3 lat niczego nowego sobie nie zamawiałam. Jeżeli nie wiecie, ja jestem nerdem, kolekcjonuję i lubię i wydaję swoje pieniądze na plastikowe figurki. Dużo osób mówi, że wiecie, że są to figurki dla dzieci, ale nie. <laughs> To są drogie rzeczy. Akurat tą, co dzisiaj zamówiłam, tą, co dzisiaj wam pokażę, to była bardzo tania. Pre-love. Ale zamówiłam głównie dlatego, że ostatnio się mega wkręciłam w takie anime Blue Box. O Jezus, słuchajcie, jeżeli lubicie anime i jeżeli lubicie romanse, to musicie to obejrzeć. To jest ogólnie na Netflixie. Bo ja mam coś takiego, że jak ja zakocham się w jakimś show, to po prostu muszę mieć coś, wiecie, co mi o tym show będzie przypominało. Więc stwierdziłam, let's fucking do it. <laughs> I'm so fucking excited! Zawsze chciałam sobie taką pierdołę na ścianę powiesić. Kuźwa, patrzcie, to jest różowy. No ja nawet nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, ale jak powieszę na ścianie, to wam pokażę. So fucking cute. I love it! Otwieramy teraz Hinę. Ja wiem, że większość z was pewnie nie zrozumie tego i będziecie mówić, że to jest, nie wiem, dziecinne hobby czy coś. But that's okay. Ej, nie jest taka mała, jak myślałam, what the fuck? Ej, wiecie, kurde, ile za to dam? Nie wiem, 30 czy 40 złotych. Przez to, że była właśnie jako pre-love, a jak sprawdzałam na polskich stronach, to kosztuje 160 czy coś takiego. <laughs> So fucking cute! I czajcie to? Dorosła kobieta lat 30 to jest, słuchajcie, moje hobby. Piękna Hina! <laughs> Witam Was kolejnego dnia. Przyjechaliśmy do znajomych, będziemy mieć dzisiaj grilla. Pogoda jest dalej jak była, czyli jest strasznie gorąco, chociaż słuchajcie, dzisiaj w nocy padało, więc jest troszeczkę tak ociupinkę lepsze powietrze, więc jeszcze korzystamy z tego lata w Szwecji, który jest takim jedynym jasnym, <laughs> słonecznym czasem. Będziesz się wspinał, Niusiu? Mama potrzyma. Mama to potrzyma? No, próbuj. Próbuj się wspinać. No próbuj. No. A musisz wybrać tą najbardziej wąską ścieżkę. <laughs> No tak, to nie wyjdziemy, hopie. A ty jesteś bardziej zainteresowany, żeby to trzymać. Musik. No dobrze. Wziu, speedrun, niuniusiu.
No przywitaj się z pieskiem. Przywitaj się. A ja zrób pieskowi, tak? A ja Leni, hej. No nie bój się, no. O. <laughs> Mówiłam o tym już ostatnio na live, ale powiem jeszcze raz. Ja tyle się nasłuchałam, <laughs> że życie jest trudniejsze, od kiedy dziecko zaczyna chodzić, a ja uważam totalnie, totalnie inaczej. Ja uważam, że jest nam dużo łatwiej, odkąd Winiuś chodzi, on sobie sam idzie gdzie chce, nie denerwuje się, że nie może gdzieś iść, a my tak naprawdę już i tak nie siedzimy, odkąd on zaczął pełzać, bo zawsze po prostu jego tempo poruszania się <laughs> było giga szybkie, więc nie było czegoś takiego, wiecie, że sobie siedzimy i on sobie chilluje. No nie. Więc odkąd chodzi, to naprawdę, naprawdę nasze życie jest łatwiejsze. Więc nie dajcie sobie wmówić, nie słuchajcie tych takich zastraszaczy, a poczekaj, aż dziecko zacznie chodzić, a poczekaj, aż to, aż tamto. Nie, teraz jest właśnie super, nie? Jesteś teraz po prostu najwspanialszy na świecie. Jesteś takim teraz małym człowieczkiem mamusi. <laughs> I taki mój słodki, malutki. My już wracamy do domu. Tak się dobrze bawiliśmy, że zapomniałam nagrywać totalnie. <laughs> Także mieliśmy grilla, pojedliśmy, spędziliśmy sobie miło czas, a teraz wracamy do domku. Dzięki za dzisiaj i widzimy się za tydzień. Pa, pa!